2, 1, 0, start! Witamy w naszym joystickowym klubie gier komputerowych i na początek nasze tradycyjne pytanie. Gramy? Gramy! Świetnie, a dziś gramy w grę pod nazwą Bubble Plus. Jest to zabawa z duszkiem i balonikiem. Zadaniem gracza jest przepchnięcie balonika na jak najwyższy poziom w grze, a tym samym zdobycie jak największej ilości punktów. Gracz steruje duszkiem, który dmucha w balonik. Po drodze czyhają na nas różnego rodzaju niebezpieczeństwa, typu zapalony ogień świecy, ostre narzędzia, ale mam nadzieję, że nasi gracze na pewno z tym sobie poradzą. A grać będą Agnieszka lat 12 i Oskar lat 13. Króciutko o sobie. Agnieszko, masz w domu komputer?
Tak.
Jaki?
Atari.
Jak długo trwa twoja przygoda z komputerem?
3 lata.
3 lata. Oskar, masz komputer?
Tak.
Jaki?
Amigę.
Amiga. Czy masz jakąś ulubioną grę?
Chyba Harpun.
Harpun. A jak długo bawisz się komputerem?
3 lata.
Świetnie. Wiecie już, na czym polega gra? Jako pierwsza rozpoczynać będzie Agnieszka. My przebieg gry będziemy obserwować na ekranie Telebimu. Uwaga, jesteśmy gotowi? 3, 2, 1, 0, start!
Brawa dla Agnieszki! Agnieszka zdobyła 21 tysięcy punktów, co widać w prawym dolnym rogu ekranu. Teraz zamieniamy się miejscami. Agnieszka będzie obserwować zmagania Oskara na miejscu treningowym. Oskar zasiada przed naszym komputerem głównym. Oskar, jesteś gotowy?
Tak.
Uwaga, zaczynamy nasze odliczanie. 3, 2, 1, 0, start! Brawa dla Oskara! Oskar zdobył już ponad 100 tysięcy punktów i gdybyśmy mu nie przerwali, pewnie grałby przez najbliższe 2 godziny. Oskar, powiedz nam, czy ty kiedyś grałeś w Bubble Plus?
Nigdy jeszcze.
A wszyscy tutaj w studio mieliśmy wrażenie, że przez 3 lata nic innego nie robiłeś, tylko grałeś właśnie w Bubble Plus. Jeszcze raz brawa dla Oskara! A teraz czas na nagrody, które ufundowały firma IPS oraz Oskar Computer Studio. A będą to dla Oskara nagroda główna, czyli jego ulubiona gra Harpoon. Gratuluję, Oskar.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz brawo. A dla Agnieszki joystick Apache 1, który mam nadzieję, że wykorzystasz w swoich grach.
Jeśli połączymy te wszystkie części ze sobą, komputer będzie działał. Przyjrzyjmy się, jak się to robi. Budowę, a raczej składanie komputera zaczynamy od zainstalowania w obudowie napędu dysków elastycznych. Najpierw 3,5 cala, a następnie 5 1/4. Te ostatnie powoli wychodzą już z użycia, lecz stosuje się je nadal. W latach 80. był to najpopularniejszy rodzaj napędu dyskowego. Następnie montuje się napęd dysku twardego, czyli twardy dysk. To na nim zapisywana i przechowywana będzie większość programów i informacji. W przeszłości twarde dyski były znacznie większe. To nie żart. Jeszcze w latach 70. często miały gabaryty małej pralki do prania, ale konstruktorom udało się znacznie zmniejszyć ich wymiar. Potem przychodzi czas na to, co najważniejsze. Płytę główną komputera, na której znajduje się jego serce, procesor. W tym przypadku jest to procesor z rodziny Intel 386. Obok procesora mieści się tak zwana pamięć podręczna, czyli cache. W tych niepozornie wyglądających szynach instalowane są układy pamięci RAM. Na tej płycie głównej można zmieścić aż 32 MB pamięci. Większe szyny, fachowo nazywane slotami, to miejsca na karty podstawowe, takie jak na przykład kontroler napędów dyskowych czy karta monitora, czy też rozszerzające możliwości komputera, na przykład karta telefaksu. Kiedy płyta główna znajdzie się w obudowie, trzeba do niej podłączyć wszystkie te elementy. Ale czy to wszystko? Oczywiście, że nie.
W następnej kolejności będą montowane na płycie głównej karty. To jest karta SVGA, karta wideo. Ta karta ma rozszerzenie pamięci do 512 KB.
Od czoła na karcie jest gniazdo, do którego podłączamy monitor. Drugą kartą jest karta kontrolera. Do tej karty podłączamy napędy miękkie i napędy twarde. Tutaj są piny, do którego podłączamy pasek od napędów miękkich i tu piny od napędów twardych. Trzecią i ostatnią kartą, która jest stosowana w standardowej konfiguracji komputera IBM PC, jest karta Multi-IO, do której można podłączyć drukarkę, joystick, tutaj mysz lub inne urządzenia zewnętrzne. W tym stanie jak jest, jest to już prawie gotowy komputer. Tutaj na stanowisku komputer ten jest wstępnie testowany. Jeżeli jest wszystko w porządku, działa to poprawnie, komputer idzie do kontroli, do działu, w którym jest on testowany minimum 12 godzin non-stop, wygrzewany w temperaturze do 50 stopni w cyklu grzanie-chłodzenie. Jeżeli przejdzie wszystkie testy, tak że się nic złego nie dzieje, komputer jest już skręcany, obudowa jest skręcana i pakowany jako gotowy komputer.
3, 2, 1, 0, start! I ponownie nasz joystickowy klub gier komputerowych. Mój kostium nie jest przypadkowy, a jest on związany z kolejną grą. Ale zanim ona się zacznie, nasze pytanie. Gramy? Gramy! A gramy w Hostages, czyli zakładników. Na przełomie lat 70. i 80. nasiliła się fala terroru. Być może akcja naszej gry wydarzyła się naprawdę. Gracz musi rozstawić na swoich pozycjach snajperów, a następnie odbić zakładników przy pomocy desantowanych z dachu członków brygady antyterrorystycznej. My ograniczymy się w naszej grze tylko do pierwszego etapu, czyli do rozstawienia strzelców wyborowych. A rozstawiać ich będą Michał, lat 16 i Krzysztof, lat 17. Brawa dla naszych graczy. Wiemy już, o co chodzi? Tak.
Tak.
Tak. A więc możemy ujawnić się. Za chwilę rozpoczniemy naszą grę. Jako pierwszy rozpoczyna Michał. Jesteś gotowy?
Tak.
Uwaga. Zaczynamy nasze działania antyterrorystyczne. 3, 2, 1, 0!
Michał stracił dwóch snajperów, rozstawił tylko jednego. Teraz czas na Krzysztofa. Zobaczymy, jak poradzi sobie druga brygada antyterrorystyczna. Zmieniamy się miejscami. Krzysztof jest już gotowy. Przygotowuje swoich snajperów. Uwaga, a my skupiamy się. Wielka akcja. 3, 2, 1, 0. Start!
Niestety, Krzysztof również stracił dwóch snajperów, zostawił tylko jednego. Tym razem terroryści okazali się lepsi, ale mam nadzieję, że następnym razem będzie inaczej. A ponieważ w naszym joystickowym klubie komputerowym nie ma przegranych, więc obydwaj grający otrzymują nagrody ufundowane przez firmę IPS. A są to Power Monger dla Michała, brawa dla Michała, i KitPix, czyli graficzny program komputerowy dla Krzysztofa. Ja już dziękuję grającym, dziękuję wszystkim przybyłym do studio, dziękuję telewidzom i żegnamy się naszym joystickowym 3, 2, 1, 0, cześć!
Symulujesz? Nie, lecę.
Znajdujemy się dzisiaj, tak jak obiecaliśmy tydzień temu, w ośrodku szkoleniowym Centrum Kontroli Ruchu Lotniczego i dzięki uprzejmości dyrekcji możemy dzisiaj zobaczyć, jak wygląda normalne szkolenie kontrolerów ruchu lotniczego. To, co się tu odbywa, to długotrwały trening pod kontrolą najlepszych w swoim zawodzie, czyli instruktorów, którzy mają już bardzo duże doświadczenie. Aby wyszkolić normalnego kontrolera ruchu lotniczego, potrzeba w granicach do 2 lat. Jeżeli kontroler ma być rzeczywiście dobry, to to szkolenie powinno być znacznie dłuższe. Jest to ostatnie w zasadzie miejsce, w którym można pozwolić sobie na pomyłki, można pozwolić sobie na błędy. Właśnie w tym celu Został powołany ten ośrodek, żeby można było trenować różnego rodzaju sytuacje, które hipotetycznie zawsze mogą zdarzyć się w powietrzu, na przykład pożar silnika, czy niezidentyfikowany samolot poruszający się w przestrzeni, w której może za chwilę znaleźć się samolot cywilny. Cały ten ośrodek jest ośrodkiem skomputeryzowanym, to znaczy sytuacja radarowa, którą widzimy tutaj na wskaźniku, jest generowana przez komputer.
<clears throat> Dzień dobry, dzień dobry. LOT 524, your information at 11 o'clock, 30 kilometers and southeast from the Shannon track.
Istnieją tutaj dwie służby. Pierwsza z nich to kursant siedzący przy wskaźniku i nadzorowany przez instruktora, a następnie obsługa samego komputera, która według wskazówek instruktora modeluje określoną sytuację.
For airborne traffic, turn left, correction, turn right Deutschland 6
Jak wiecie, radary to są urządzenia elektroniczne, a zawsze może być taka sytuacja, że radar, tak samo jak i cała inna elektronika bądź zasilanie elektryczne może zawieść.
Approach, good afternoon, this is Aeroflot 618 coming Tango Mike 0, flight level 170. Aeroflot 618, innovated fan taxi set parallel 50 to Papa November Oscar the ILS approach runway 33.
Taka sytuacja nie ma prawa mieć wpływu na bezpieczeństwo normalnego ruchu lotniczego. W związku z tym kontroler radarowy, czyli taki, który prowadzi ruch za pomocą wskazań radaru, jest również zobowiązany prowadzić odpowiednią dokumentację, że w razie gdyby radar wysiadł, gdyby na przykład znikło zasilanie, to za pomocą radiostacji zasilanych z baterii może nadal bezpiecznie sprowadzać i samoloty do lądowania.
TSC 750 and information home. Roger, inbound Papa November Oscar, descending flight level 50, 20 meters, ILS runway 33, approach 618.
Niektórym pilotowanie jednego samolotu może sprawić ogromne problemy. A co zrobić, jeśli do wyboru jest aż 27 różnych maszyn? No i oczywiście nie takich. Jeśli jesteś usposobiony pokojowo, możesz zostać pilotem powietrznej cysterny. Jeśli zaś chcesz sprawdzić się za sterami radzieckiego myśliwca MiG-29, nic prostszego. Autorzy Birds of Prey, drapieżnych ptaków, dają ci taką możliwość. A zatem trzymajcie mocno ręce na przepustnicy i w górę. Uprzedzam jednak, gra wymaga wiedzy o uzbrojeniu i taktyce walki powietrznej. Przeciwnik jak zawsze zjawia się w najmniej spodziewanym momencie. Aha, i miałem ogromne problemy z opanowaniem klawiszy. Ciekawe, czy ci, co pisali tę grę, myśleli wyłącznie o absolwentach Dęblińskiej Szkoły Orląt.